W sercu drugiego wieku, gdy Imperium Rzymskie panowało nad rozległymi obszarami ziemi, w Sychem w Samarii narodził się człowiek, który miał zasłynąć jako jeden z największych obrońców wiary chrześcijańskiej, Justyn. Syn pogańskich rodziców, od najmłodszych lat otrzymał solidne wykształcenie intelektualne. Justyn wzrastał otoczony tradycjami filozofii hellenistycznej, a jego pragnienie mądrości skłoniło go do studiów u wielu nauczycieli najznamienitszych szkół filozoficznych swojego czasu. Poszukiwanie prawdy stało się znakiem rozpoznawczym jego życia. Niespokojny duchowo młodzieniec najpierw zanurzył się w stoicyzmie, pociągnięty rygorystyczną etyką i racjonalnym spojrzeniem na świat. Wkrótce jednak dostrzegł, że ta filozofia nie dawała zadowalających odpowiedzi na temat Boga i duszy. Następnie próbował znaleźć sens w szkole arystotelesowskiej, lecz rozczarowały go jej chłód i duchowy dystans. Tam Justyn nie znalazł pokarmu, którego jego dusza pragnęła z zapałem. Potem zwrócił się ku Pitagorejczykom, urzeczony matematyczną harmonią wszechświata, lecz musiał się wycofać, gdyż wymagali uprzedniego przygotowania z muzyki, geometrii i astronomii, którego jeszcze nie posiadał. W końcu Justyn został przyjęty przez mistrza Platonika, którego nauka oferowała mu najszlachetniejsze koncepcje dotyczące świata duchowego. Przez jakiś czas wierzył, że wreszcie odnalazł poszukiwaną prawdę. Jednak decydujące spotkanie na zawsze odmieniło bieg jego życia. Spacerując brzegiem morza, poznał chrześcijańskiego starca, którego mądrość i pokora głęboko poruszyły młodego filozofa. Ów starzec mówił mu o jedynym, prawdziwym Bogu, którego nie można poznać jedynie siłami rozumu, lecz który objawił się ludziom poprzez proroków i Jezusa Chrystusa, wcielone Słowo. Te słowa wniknęły głęboko w serce Justyna. Po raz pierwszy usłyszał od kogoś, że prawdziwa filozofia to ta, która prowadzi do Boga poprzez objawienie i wiarę. Zafascynowany Justyn zaczął czytać Ewangelię i pisma chrześcijańskie, porównując je z naukami szkół filozoficznych, które znał. Światło prawdy zaczęło wschodzić w jego duszy. Stopniowo odkrywał, że w Chrystusie znajduje się pełnia mądrości i ostateczna odpowiedź na niepokoje ludzkiego ducha. Nie była to już jedna z wielu doktryn, lecz sama prawda. Nawrócenie Justyna nie było gwałtownym zerwaniem, lecz świetlistym przejściem. Zrozumiał, że nie porzuca filozofii, lecz prowadzi ją do jej pełni w spotkaniu z odwiecznym Logosem Boga. Został chrześcijaninem około roku sto trzydziestego i przyjął chrzest w Efezie.
Od tej chwili poświęcił się głoszeniu wiary, którą przyjął, wykorzystując swoją wiedzę filozoficzną do obrony doktryny chrześcijańskiej. Justyn wierzył, że filozofia jest darem Bożym danym ludziom, by przygotować ich na Ewangelię. Filozofowie, którzy wypowiadali prawdę, twierdził, uczestniczyli w ziarnie słowa. Dlatego nie odrzucił starożytnych mędrców, lecz uważał ich za prekursorów Chrystusa, który jest samą mądrością. To spojrzenie nadało mu wyjątkową rolę pomostu między światem grecko-rzymskim a chrześcijaństwem. W swoich dziełach Justyn dowodził, że nauki Sokratesa, Platona i innych są niedoskonałymi cieniami światła, które w pełni jaśnieje w Jezusie Chrystusie. To, czego szukano w ciemnościach rozumu, teraz błyszczało w wierze. Przeniósł się do Rzymu, gdzie osiadł jako nauczyciel filozofii chrześcijańskiej. Otworzył tam szkołę, w której wykładał wiarę, wychodząc od argumentów racjonalnych i moralnych, przyciągając uczniów spragnionych prawdy. Jego debaty z poganami i heretykami cechowały się duchem miłości i przekonania. Nie ośmieszał przeciwników, lecz cierpliwie prowadził ich do poznania prawdy. Jako apologeta Justyn rozumiał, że wiara chrześcijańska nie może żyć ukryta, lecz musi stawiać czoło światu z odwagą i światłem. Dlatego napisał dwie apologie oraz dialog z Tryfonem. Pierwsza apologia została skierowana do cesarza Antoninusa Piusa, by bronić chrześcijan przed oszczerstwami i prześladowaniami, ukazując, że są wzorowymi obywatelami, a wiara chrześcijańska jest rozsądna i szlachetna. Wyjaśniał w niej chrześcijańskie obrzędy, chrzest, Eucharystię i moralność, przedstawiając je jako przewyższające praktyki pogańskie. Justyn pragnął zyskać szacunek i tolerancję imperium wobec wyznawców Chrystusa. Druga apologia była odpowiedzią na konkretne epizody prześladowań. Justyn dowodził, że chrześcijanie karani są nie za zbrodnie, lecz jedynie za noszenie imienia Chrystusa, co było głęboką niesprawiedliwością. Natomiast dialog z Tryfonem, Żydem, był dziełem apologetycznym skierowanym do odbiorców żydowskich. Justyn starał się ukazać na podstawie pisma, że Jezus jest obiecanym Mesjaszem. We wszystkich tych pismach jego erudycja i pobożność łączyły się z klarownością i logiką. Justyn nie tylko odpierał zarzuty, lecz prowadził czytelnika do prawdziwego spotkania z Chrystusem poprzez rozumowanie.
Stał się tym samym pierwszym i najznamienitszym z apologetów chrześcijańskich, wzorem dla wielu, którzy przyszli po nim. Jego postać wyrasta jako świadectwo wiary przemyślanej, reflektowanej i przeżytej do ostatecznych konsekwencji. W Rzymie postać Justyna stała się znana zarówno wśród chrześcijan, jak i wśród pogan oraz władz cesarskich. Jego odwaga w głoszeniu wiary nie uszła uwadze. Nie lękał się potęgi cesarzy, bo rozumiał, że prawdziwy tron znajduje się w niebie. Wiedział, że wierność Chrystusowi może kosztować go życie, lecz nie cofał się przed tą możliwością. Jego pisma krążyły wśród chrześcijan i były czytane z czcią w wspólnotach, podczas gdy wielu filozofów pogańskich patrzyło na niego z nieufnością lub pogardą za przyjęcie ukrzyżowanego Chrystusa. Justyn nie odpowiadał z goryczą, lecz z miłością i solidną argumentacją. Widząc w swych oponentach nie wrogów, lecz dusze jeszcze nie oświecone prawdą. W swojej szkole kształcił uczniów, którzy stali się przyszłymi liderami i męczennikami Kościoła. Jego misją było nie tylko nauczanie, ale formowanie obrońców wiary i ludzi prawych. Wśród bywalców jego szkoły byli także ciekawi poganie, z których niektórzy nawracali się poruszeni głębią jego nauk i prawością życia. Życie Justyna naznaczone było nieustanną modlitwą, praktykowaniem miłości bliźniego i ascetyczną dyscypliną, która imponowała nawet tym, którzy nie podzielali jego wiary. Pokazywał, że rozum i wiara mogą iść razem, a bycie chrześcijaninem nie oznacza porzucenia intelektu, lecz wyniesienie go ku światłu objawienia. W czasach, gdy chrześcijaństwo budziło podejrzliwość i wrogość, Justyn stał się głosem chrześcijańskiego rozumu wobec imperium, które jeszcze nie rozumiało wielkości rodzącej się w łonie Kościoła. Nie było rzadkością, że napotykał prześladowania. Edykty cesarskie przeciwko chrześcijanom przeplatały się okresami tolerancji i represji, a życie Justyna stale było zagrożone. Świadomy tego jeszcze bardziej intensyfikował swoją misję. Mówił, że lepiej jest umrzeć za prawdę, niż żyć dla kłamstwa, i jego serce było gotowe na męczeństwo. Jego miłość do Eucharystii była głęboka. Opisywał ją z wielką dokładnością w swoich pismach, pozostawiając pierwsze pozabiblijne świadectwa liturgii mszy, podobnej do tej, którą Kościół sprawuje do dziś. Justyn ukazał, że chrześcijanie nie spożywają zwykłego chleba, lecz ciało i krew Chrystusa, konsekrowane przez kapłana. Ta doktryna budziła zdumienie wśród pogan, lecz dla niego była znakiem żywej obecności Jezusa. Wyjaśniał też, że chrzest jest nowym narodzeniem, odrodzeniem z wody i ducha, które włącza nowego wiernego w ciało Chrystusa. Jego opisy życia chrześcijańskiego są tak żywe, że dla wielu historyków Justyn jest jednym z głównych okien do zrozumienia, jak żyli pierwsi chrześcijanie.
Dzieło Dialog z Tryfonem ukazuje nie tylko głęboką znajomość Pisma, ale także godną podziwu gotowość dialogu z narodem żydowskim, szukając punktów zbieżnych i ukazując Chrystusa w proroczych zapowiedziach. Tryfon, postać symboliczna, reprezentuje Żydów, którzy jeszcze nie rozpoznali Mesjasza. Justyn z cierpliwością i gorliwością krok po kroku pokazuje, że wszystkie obietnice spełniają się w Jezusie. Choć dialog ten nie doprowadził do nawrócenia Tryfona, ukazał gotowość Justyna do poszukiwania prawdy z pokorą i głoszenia jej z niezłomnością. Jednak jego gorliwość o wiarę zaniepokoiła możnych. Pogański filozof Krescencjusz, zazdrosny o jego wpływy, doniósł na Justyna władzom rzymskim. Doniesienie doprowadziło do jego aresztowania. Nie znamy dokładnej daty, lecz wszystko wskazuje na rok sto sześćdziesiąty piąty za panowania cesarza Marka Aureliusza. Justyn został postawiony przed prefektem Rzymu, Rustykiem. Tam, bez lęku, publicznie wyznał, że jest chrześcijaninem, gotowy na wszystko z miłości do Chrystusa. Rustyk, jak było w zwyczaju, próbował przekonać go, by wyrzekł się wiary i złożył ofiarę rzymskim bogom. Justyn stanowczo odmówił, oświadczając, że nigdy nie zdradzi Pana. Dialog między nim a prefektem zachował się w aktach męczeństwa. Justyn oznajmił, nikt przy zdrowych zmysłach nie porzuca prawdziwej wiary dla fałszywej. Był to głos męczennika, spokojny i pewny. Nawet w obliczu groźby tortur i śmierci Justyn pozostał niewzruszony. Jego oblicze promieniało pokojem kogoś, kto już w wierze kontempluje chwałę nieba. Skazany na biczowanie i ścięcie, został stracony wraz z sześcioma uczniami. Wszyscy odważnie złożyli świadectwo Chrystusowi, wieńcząc życie hymnem zwycięstwa. Krew przelana przez Justyna i jego towarzyszy nie poszła na marne. Kościół już od wczesnych czasów docenił wartość ich ofiary, wpisując jego imię w poczet najbardziej czczonych męczenników. Wiadomość o jego męczeństwie rozeszła się po wspólnotach chrześcijańskich imperium, umacniając wiarę wiernych i inspirując wielu do pójścia tą samą drogą odwagi i wierności. Pamięć o Justynie zaczęto czcić z wyjątkową czcią, a jego postać stała się symbolem jedności między rozumem a wiarą, między filozofią a objawieniem. Akta męczeństwa świętych Justyna, zachowane przez tradycję, ukazują szlachetność ducha, która porusza nawet najbardziej zatwardziałe serca. Jego spokój wobec śmierci jest przejmujący. Zapytany, dlaczego upiera się przy Chrystusie nawet w obliczu śmierci, Justyn odpowiedział, że woli stracić życie doczesne niż wyrzec się życia wiecznego. Te słowa rozbrzmiewały przez wieki i nadal oświecają tych, którzy doświadczają prześladowań z powodu Ewangelii. Justyn stał się patronem prześladowanych chrześcijan i myślicieli chrześcijańskich. Kościół uznał w jego pismach nieocenioną wartość teologiczną i apologetyczną. Jego dzieła były czytane, przepisywane i komentowane przez wieki, zwłaszcza wśród ojców Kościoła. Ireneusz z Lyonu, Tertulian i inni późniejsi pisarze kościelni często go cytowali, uznając w nim pewny autorytet w sprawach doktryny i praktyki pierwotnej wiary. W Justynie postać męczennika łączy się z postacią doktora. Jest on zarówno świadkiem przez śmierć, jak i nauczycielem przez słowo. Ta podwójna wymowa czyni go wyjątkowym pośród świętych drugiego wieku. Jego pisma odsłaniają głębokie zrozumienie ekonomii zbawienia. Justyn widział historię ludzkości jako kierowaną przez Boga, który przygotował wszystko na przyjście wcielonego Słowa. W jego teologii logos jest zasadą jednoczącą wszystko, światłem, które oświeca każdego człowieka. Dlatego dostrzegał ziarna prawdy nawet w filozofiach pogańskich. Doktryna logos spermatikos, rozsiewającego słowa, pozwalała Justynowi dostrzegać elementy prawdziwe w tradycjach niechrześcijańskich, nigdy jednak nie zdradzając wiary apostolskiej. Dzięki temu ujęciu Justyn otworzył płodną drogę dialogu między Kościołem a kulturą, między Ewangelią a filozofią, którą pogłębiało wielu późniejszych myślicieli chrześcijańskich. Święty Augustyn, wieki później, podjął wiele intuicji Justyna, zwłaszcza te, że wszelkie prawdy ostatecznie należą do Boga, także świętych. Tomasz z Akwinu w trzynastym wieku dostrzegał w Justynie prekursora własnej syntezy między wiarą a rozumem, doktryną a filozofią. Justyn, otwarty na prawdę, gdziekolwiek by się znajdowała, pozostaje wzorem dialogu ewangelizacyjnego, bez synkretyzmu i bez ustępstw względem objawionej prawdy. Poza wpływem teologicznym jego opis wczesnochrześcijańskiej liturgii jest skarbem Kościoła. Zawiera historyczny dowód ciągłości między wiarą apostołów a wiarą katolicką.
Opisując niedzielną mszę, Justyn wspomina czytanie pisma, homilię, modlitwę wiernych, ofiarowanie, konsekrację i komunię, elementy obecne do dziś w celebracji eucharystycznej. Ta ciągłość stanowi potężne świadectwo przeciw nowoczesnym zarzutom, że liturgia katolicka jest późnym wynalazkiem. W Justynie widzimy żywą liturgię apostolską już w drugim wieku. Także jego opis chrztu pokazuje, że od najwcześniejszych wieków Kościół postrzegał ten sakrament jako duchową regenerację, a nie jedynie symboliczny ryt. W ten sposób pisma Justyna stanowią mocny argument przeciw dawnym i nowoczesnym herezjom. Świadczą o wierze katolickiej, apostolskiej i sakramentalnej już w pełni rozwiniętej. Z czasem jego dzieła tłumaczono i rozpowszechniano na zachodzie i wschodzie, a jego kult rozprzestrzeniał się w różnych regionach świata chrześcijańskiego. Kościół wschodni czci go jako męczennika i filozofa prawdziwej wiary, a Kościół łaciński celebruje jako jednego z wielkich ojców przednicejskich. Jego wspomnienie liturgiczne obchodzone jest pierwszego czerwca, w dniu, który przypomina jego całkowite oddanie Chrystusowi i heroiczne świadectwo wobec świata. Na przestrzeni dziejów wzywano go jako orędownika studentów, nauczycieli, filozofów i obrońców wiary, uznając go za patrona apologetów katolickich. Święty Justyn pozostawił nie tylko słowa i pisma, pozostawił drogę. Drogę poszukiwania prawdy prowadzącą do wiary i wiary wyrażającej się rozumem oświeconym łaską. W coraz bardziej relatywistycznym świecie jego życie wzywa do spójności, odwagi intelektualnej i publicznego świadectwa wiary chrześcijańskiej mimo presji kulturowych i społecznych. Jego postać inspiruje tych, którzy dziś poświęcają się nauczaniu doktryny chrześcijańskiej na uniwersytetach, w seminariach i ośrodkach studiów, przypominając, że teologia jest nierozerwalna z życiem modlitwy i świętością. W czasach nowożytnych myśliciele tacy jak Joseph Ratzinger, Benedykt szesnasty odwoływali się do Justyna jako przykładu kogoś, kto głęboko pojął relację między odwiecznym logosem a ludzką logiką. W czasach prześladowań i cenzury wiary chrześcijańskiej w różnych częściach świata świętego Justyn powraca jako wymowne świadectwo, że prawdy nie można uciszyć, a wiary negocjować. Justyn stawił czoła imperium piórem i życiem, ukazując, że chrześcijanin nie lęka się potężnych, bo służy większemu królowi, który króluje z wysokości krzyża. Jego apologetyka, naznaczona szacunkiem i stanowczością, jest wzorem dla współczesnych debat.
Uczy nas, że można dialogować bez rezygnacji z prawdy i argumentować bez agresji. W epoce moralnego chaosu i utraty sensu prawdy wezwanie świętego Justyna brzmi jak zaproszenie do nawrócenia intelektu i serca ku Ewangelii Chrystusa. Jego wierność nauce apostolskiej dowodzi, że Kościół od początku posiadał jasno zdefiniowaną doktrynę, uporządkowaną liturgię i widzialną hierarchię. Wobec gnostyckich herezji swoich czasów potwierdził rzeczywistość wcielenia, dobroć stworzenia i konieczność sakramentów, wyprzedzając debaty teologiczne trwające do dziś. Jego przykład przypomina, że bycie chrześcijaninem to nie tylko życie wysoką moralnością, lecz wyznawanie życiem i rozumem, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, Panem historii. W wychowaniu chrześcijańskim Justyn jest szczególnym orędownikiem. Rozumiał, że nauczanie to więcej niż przekazywanie idei. To formowanie uczniów w prawdzie, która wyzwala. Jego miłość do prawdy powinna inspirować zwłaszcza młodych, wezwanych, by nie ulegać myśleniu świata, lecz szukać głębokich odpowiedzi na niepokoje swojej duszy. Postać Justyna wzywa nas do odwagi, by być chrześcijanami integralnymi, bez rozdziału między myśleniem a wiarą, między byciem a działaniem, między wiedzą a świadectwem. W erze cyfrowej, gdzie wiedza się fragmentaryzuje, a powierzchowność mnoży, Justyn zachęca do pielęgnowania studium, ciszy i medytacji nad Pismem. Jego męczeństwo jest pieczęcią autentyczności. Nie tylko mówił o Chrystusie, lecz umarł za Niego. Nie tylko studiował wiarę, lecz żył nią do końca. Uczy nas, że wiara nie jest ucieczką od rozumu, lecz jego pełnią. A rozum daleki od wrogości wobec wiary może być jej wiernym sługą, gdy zostanie oświecony łaską. W czasach ideologicznych polaryzacji pokazuje, że prawda nie należy do partii, lecz do Chrystusa. A wierność Ewangelii wymaga rozeznania, miłości i stanowczości. Katolickie uniwersytety, ośrodki apologetyczne, katecheci i nauczyciele doktryny mają w świętego Justynie jasny wzór, jak formować umysły i serca w prawdzie Boga. Jego życie obala nowoczesny mit, że chrześcijaństwo jest irracjonalne lub ciemne. Przeciwnie, ukazuje, że wiara chrześcijańska jest głęboko racjonalna i spójna. Łącząc myśl grecką z wiarą chrześcijańską, Justyn położył fundamenty tradycji intelektualnej, która rozkwitła w patrystyce i scholastyce, użyźniając całą kulturę zachodnią.
Jako święty męczennik przypomina, że prawda ma swoją cenę i że warto ją zapłacić, bo kto straci życie z powodu Chrystusa, ten je odnajdzie na wieki. Ołtarz jego ofiary stał się tronem chwały, a jego słowa, napisane atramentem i krwią, wciąż rozbrzmiewają w salach wykładowych, świątyniach i wiernych sercach. Niech jego wstawiennictwo umacnia tych, którzy głoszą Ewangelię na uniwersytetach i współczesnych areopagach, gdzie wciąż zwalcza się prawdę drwiną i oszczerstwem. Święty Justynie, męczenniku i filozofie wiary, módl się za nami. Daj nam odwagę szukać prawdy całym sercem i świadczyć o niej wiernie aż do końca, jak Ty to uczyniłeś, dla większej chwały Boga.